Witam. Dziś na początek wiadomość do wszystkich moich subskrybentów, który, którzy lubili oglądać moje wywiady z Mietkiem. Chcę powiedzieć, że namówiłam Mietka, aby założył swój kanał i żeby tam mówił o tym, co, żeby po prostu sam przekazywał swoją wiedzę. I to był bardzo dobry pomysł, ponieważ Mietek to zrobił i kanał jest naprawdę świetny, naprawdę miły do słuchania. Jest bardziej do słuchania niż do, do oglądania. I ja tutaj może pokażę, jak ten kanał wygląda, bo on już robi codziennie filmy. Tych filmów jest sporo. Zaraz go pokażę. Proszę bardzo. Nazywa się Lumenia. Lumenia Nauki Sofii. I jest tutaj już bardzo dużo filmów. Także jeśli lubisz Mietka, to sobie posłuchaj. Miło się tego słucha. Można słuchać sobie przed snem dla relaksu. Można, na przykład moja koleżanka lubi słuchać takich, takie filmy na YouTube, kiedy sprząta. A to są właśnie do słuchania bardziej niż do oglądania, więc można sprzątać na przykład przy czymś takim. Także proszę bardzo, polecam, polecam kanał Mietka. A teraz jeszcze powiem o tym, jak to jest, kiedy się, po co zakładać YouTube, dlaczego. Ja, dla mnie najważniejszą rzeczą jest to, żeby mówić o czymś wartościowym i dzielić się wiedzą. Oprócz tego, no wiadomo, są ci ludzie, którzy zarabiają na YouTube, więc chcę o tym powiedzieć, jak to wygląda, jak to się zaczyna, od czego się zaczyna. Ja mam drugi kanał po angielsku, który już jest w tym momencie na takim etapie, że można na nim zarabiać. Powiem, na czym to polega. Ale jak mnie znacie, to wiecie, że to nie jest dla mnie ta, takie ważne. Ja zawsze traktuję, robię, staram się robić coś pożytecznego, a to jeśli coś zaczyna przynosić pieniądze, to jest taki dodatkowy, przyjemny efekt jeszcze, który zostaje. Nigdy nie, dlatego nigdy pieniądze nie są najważniejsze. Najważniejsze jest robienie czegoś pożytecznego i to polecam.
Bo też YouTube po, bardziej promuje takie filmy, które wnoszą coś wartościowego, które są oryginalne, które nie są po prostu kopiami czegoś, co można znaleźć gdzie indziej. Mogą być tłumaczeniem czegoś, bo to te, wtedy jest coś nowego, bo przekazuje się coś dla zupełnie nowej publiczności. I także to, to na przykład teraz dużo ludzi prób, tak jakby próbuje iść na skróty, robić filmy masowo, ułatwiać sobie, używając sztucznej inteligencji, ale tutaj też za daleko się nie zajdzie, bo ludzie widzą, że to jest sztuczna inteligencja, ludzie pragną czegoś prawdziwego, naturalnego. Także polecam, jeśli ktoś myśli o, o tym, żeby założyć własny YouTube, robienie czegoś oryginalnego. A teraz parę słów, jak to wygląda, jakie warunki trzeba spełnić, aby, aby zostać właśnie tym influencerem, <laughs> aby zostać kimś, kto już ma na tyle, jest po, stał się popularny, aby firmy chciały, firmy chciały z nim współpracować i y, powiedzmy dawać im commission jakieś, jakiś, jakiś procent ze sprzedaży swoich produktów. Pierwsze, pierwszy, pierwszy główny, główna metoda, dzięki której zarabia się na YouTube, to jest to, że jeśli na YouTube daje się daje reklamę, a ty masz wystarczającą ilość już osób, które cię subskrybują i oglądają, to wtedy masz jakiś procent z tych reklam, które są na twoim, na, tw- na twoim kanale. I jak to dokładnie wygląda, jakie warunki trzeba spełnić, to zaraz tu pokażę na przykładzie drugiego mojego kanału, bo ten polski jeszcze nie jest na tym etapie. Natomiast ten kanał, mam kanał angielski oprócz tego, który ma już ponad tysiąc subskrybentów, więc żeby można było mieć dochód z tego kanału, to, to trzeba mieć przynajmniej tysiąc subskrybentów. Ja mam tu już tysiąc czterysta trzydzieści i, musi, i trzeba mieć przynajmniej cztery tysiące oglądalności.
I teraz tak, tu jest wciąg, w, w, i ja mam już prawie, już dochodzi do pięciu tysięcy. I widać dwa, w ostatnim czasie dwadzieścia trzy osoby dodatkowe doszły. I wtedy właśnie ma się już prawo do tego, żeby mieć jakiś procent z reklam, ale to też zależy od tego, ile osób te reklamy ogląda, więc to wszystko tak naprawdę to nie są aż takie duże sumy. Druga metoda to jest to, że jeśli ktoś jest profesjonalistą i ma jakiś serwis, ma jakiś biznes, tak jak ja, różnego rodzaju tre-, treningi, robię różnego rodzaju serwisy, to ja zazwyczaj też mówię o tych serwisach w, na moich filmach i od czasu do czasu też nie za dużo. I jest to też filmy, które robię, to posyłam moich, moim klientom, czyli robię, jakby używam te filmy do tego, żeby komunikować się z ludźmi i żeby przekazywać jakieś informacje klientom. Jeśli ktoś ma jakieś pytania do mnie, ktoś z moich klientów czy subskrybentów, to ja czasem robię film dokładnie na ten temat i opisuję to. Czyli używam go również do mojego biznesu. Natomiast moja polityka jest taka, żeby po, po pierwsze, chociaż mając tam ileś subskrybentów, na polskim jeszcze nie mam, ale nigdy nie mówię proszę subskrybować, nigdy nie mówię daj like, czy nie, nie podaję jakichś zbyt, zbyt dużo linków do, do, do różnych moich innych serwisów, tylko do tego, co może interesować ktoś, kogoś, kto poda, kto ogląda filmy. Także nie mam, no takiej, nie używam takiej nachalnej sprzedaży, bo tak uważam, że to trochę staram się być bardziej z klasą, że, to nie, że te filmy są bardziej z klasą, jeśli robi się to delikatnie, a nie zmusza ludzi do czegoś. Jeśli ktoś będzie chciał subskrybować, to będzie subskrybował, bo wszyscy wiedzą, że to ludziom pomaga, ale jeśli ktoś subskrybuje tylko po to, żeby komuś pomóc, a nie ogląda, to też to nie będzie miało żadnej wartości. Także polecam, żeby to robić w taki sposób. A teraz jeszcze, co jeszcze może być? Jest jeszcze dużo różnych możliwości, których tu wszystkich nie wymienię, ale kiedy już masz ponad tysiąc subskrybentów, to Wtedy możesz już skontaktować się z różnymi firmami i promować ich produkty. I jest, szczególnie jeśli ktoś ma taki kanał, który się zajmuje, na przykład mówi o technologii, mówi o nowych, no, o nowych komputerach czy o aparatach fotograficznych i czy o ubraniach na przykład. Kiedy ktoś mówi o jakichś konkretnych fizycznych produktach, to wtedy jest łatwiej podać link do Amazon na przykład, do tego produktu. Ale bo, bo można sobie już współpracować jako influencer z, z różnymi firmami takimi jak Amazon. Bardzo dużo ludzi robi to w Amazon. Ja akurat zapisałam się do Amazon na coś takiego i też powiem, jak to wygląda. Jak to wygląda, kiedy już jesteś przyjęty czy przyjęta do Amazon, jeśli masz, tylko też musisz mieć przynajmniej tysiąc subskrybentów, żeby mieć odpowiedni, jakby odpowiednią ilość ludzi, która to ogląda. I w moim przypadku, ja czasem to robię w, przy, w przypadku książek, ponieważ ja czytam dużo ciekawych książek. Jeśli mam jakąś ciekawą książkę, którą, z którą, z którą chcę się podzielić i podaję link do Amazon, to mogę podać ten link, który daje mi procent od sprzedaży, jeśli ktoś, ktoś kupi używając tego linku. I jak to wygląda? Też pokażę zaraz. Jeśli zapiszę się do Amazon, to oni mnie tutaj już, gdzie to jest? To oni na przykład zapraszają mnie na webinar. Robią specjalne prezentacje dla wszystkich ludzi, którzy, influencerów, o Amazon Influencers, Amazon Associate. To był w, w, na przykład takiego webinaru, który był w czerwcu. I tu jest, ja nie mogę powiedzieć, co było w tym webinarze, bo to jest tajemnica, bo to są rzeczy dotyczące sprzedaży. Oni na przykład mówią nam, kiedy będą jakieś obniżki cen, na co. I wtedy, jeśli ktoś na przykład sprzedaje, sprzedaje coś konkretnego, jakieś konkretne produkty, wtedy się dowiaduje. Teraz były Prime Days na przykład. To kiedy z okazji Prime Days są różnego rodzaju obniżki i wtedy można W tych dniach, kiedy zaczną się obniżki, zacząć to promować i wtedy podwyższa się sprzedaż, bo wszystko jest taniej i, i tak dalej. Czyli oni zdradzają różne takie tajemnice, mówią też, co się dobrze sprzedaje, na czym można zarobić dobrze. Wszystkie, wszystkie informacje mówią. Ja nie mogę pokazać, ja mam taką kopię takiego webinaru, mogę, bo mogę, można sobie ją potem ściągnąć i mieć jeszcze raz to przeglądać, nie tylko przesłuchać, ale mieć to w domu na jakiś czas. I wtedy, ale nie można tego zdradzać publicznie, bo to są tajemnice sprzedaży między nami. I jak to wygląda, kiedy już masz to, ten, tą, ten, ten poziom, jakim jest sprzedawca Amazon, influencer, jak to wygląda na twojej stronie w Amazon, to też za chwilę pokażę. To już dobrze naprzód wiedzieć takie rzeczy, bo to wtedy można się przygotować. Proszę bardzo. Tu jest, tu jest taki przykład mojej strony w Amazon, w której jest, i to wszystko jedno, wszystko jedno, ja mam na przykład to, to na kanadyjskiej, ale w, tutaj jest Kanada English, ale jeśli ktoś jest z innego kraju, to warto wiedzieć, ja, a ja dam link do kanadyjskiego Amazon, to każdy to widzi w swo- na swojej stronie, w swoim kraju, w swojej walucie i też ja zawsze dostaję z tego commission. Ja mam tu taki specjalny pasek o Influencers and Associate Site Stripe i tu jest taki, taki przycisk Get Link. I ja to, to sobie mogę przycisnąć i pokaż, pokazuje mi się wtedy, ja tu mogę najpierw wyszukam ten produkt, który chcę promować, na przykład książkę Ikotopia, powiedzmy tutaj, którą mam, to ja sobie wtedy otworzę tą książkę i klikam Get Link i wtedy pokazuje mi się tutaj, otwiera się okienko i pokazuje mi się ten link, ja go kopiuję i wtedy mogę napisać jakąś informację, podać to w filmie, podać pod filmem tą informację z tym linkiem. I kiedy, jeśli ktoś dokona jakiegoś zakupu, to ja wtedy dostaję jakieś drobne commission. To jest różne, zależy od tego, jakie produkty, bo niektóre produkty Mają jakby większą wartość, bo są droższe czasami, czy, czy Amazon jakąś ma swoją politykę, żeby dać więcej tej, powiedzmy, commission. To może być dziesięć procent, to może być pięć procent, to jest, zależy od tego, co się sprzedaje, od każdego produktu. I tak to wygląda, więc tu specjalna wiadomość dla mojego kolegi Mietka, przede wszystkim gratulacja kanału. A druga rzecz to życzę wzrostu oglądalności i wszystko, i wszystko jedno, czy chcesz zarabiać na tym kanale, czy nie, czy tylko tak jak radzę, to to co najważniejsze, promować dobrą wiedzę. Życzę powodzenia i dużej oglądalności. Dzięki, pa.